Cześć! Dzisiaj Ci pokażę, jak włączyć kontrolę rodzicielską w Fortnite. W opisie odcinka lub przypiętym komentarzu znajduje się filmik, jak usunąć konto z Fortnite'a na zawsze. Wracając do tematu, proszę poszukać tej ikonki na pulpicie. Pojawi się plansza, na dole po lewej stronie kliknąć w jedynkę, kliknąć znowu w jedynkę. W przeglądarce internetowej pojawi się nowe okno. Tam jest blokada rodzicielska, ale zanim to zrobimy, to całkiem u góry trzeba zmienić mail na swój. Jeśli tego nie zrobimy, jeśli da prośbę o zresetowanie PIN-u, to na adres podany na stronie, czyli na mail dziecka, przyjdzie wiadomość, w której może zresetować PIN oraz wyłączyć kontrolę rodzicielską, a nie o to nam chodzi. Ok, klikamy w jedynkę. Proszę tutaj wpisać PIN i go zapamiętać. Proszę kliknąć w jedynkę i wpisać zapamiętany PIN. W czwórce możemy zmienić PIN. Piątka, jeżeli dziecko będzie chciało coś kupić, to musimy to potwierdzić PIN-em, inaczej tego nie kupi. Możemy ustalić, co nasze dziecko może grać. W jedynce mamy kwalifikację wiekową pochodzące z Ameryki i Kanady, dwójka pochodzi z Europy, a trójka dotyczy Korei. Rekomenduję ustawienie dwójki. Szóstka, zapisz. Polecam sobie wejść na stronę PEGI i poczytać sobie. Odbiegając od tematu, jeśli kiedyś na pudełku będziesz widzieć taki znak z kartą kredytową, to bardzo mocno odradzam Ci zakupy owej gry dla dziecka. W opisie odcinka lub przypiętym komentarzu będzie filmik, jak zrobię na temat lootboxów. Jeśli takowego nie ma, wpisz przeglądarkę LOOT box. Co to jest? Poszukaj znowu tej ikonki. U góry po lewej jest biblioteka. Poszukaj nazwy Fortnite. Okładka może być inna niż to, co teraz widzisz. Poczekaj, aż gra się załaduje i poszukaj, gdzie pisze Battle Royale. U góry po prawej kliknij w trzy kreski, kliknij w jedynkę, wpisz PIN. U góry po lewej stronie najdź na daną kategorię. Po prawej masz opis, co się stanie, jak ją włączysz bądź wyłączysz. Kiedy skończysz, kliknij zapisz. Jeśli twoje dziecko gra w Fortnite'a, przykładowo na PlayStation, Xboxie, Nintendo Switchu bądź komórce, to w opisie odcinka lub przypiętym komentarzu będzie znajdować się link i jak otworzycie Państwo stronę, to proszę kliknąć tutaj i sobie poczytać, co trzeba. Chciałabym Państwu również polecić jeszcze dwie rzeczy. Książkę Smartfonowe Dzieciaki oraz stronę internetową Akademia Cyfrowego Rodzica. W opisie odcinka lub przypiętym komentarzu umieszczam link do listy gier edukacyjnych. Polecam również stronę internetową Free Rice, czyli darmowy ryż, gdzie za każdą udzieloną prawidłową odpowiedź przekazywane jest od 5 do 10 ziaren ryżu na Światowy Program Żywnościowy z wyświetlonych reklam. Twoje dziecko będzie mogło się uczyć m.in. 7 języków obcych, matematyki czy chemii. Link będzie w opisie odcinka lub przypiętym komentarzu. Wszystkim dzieciakom, które teraz to oglądają, chcę powiedzieć, że rodzice naprawdę starają się o Was zatroszczyć. A ten film powstał po to, żeby im pomóc. Dziękuję za zobaczenie całego filmiku i do zobaczenia!